Cześć, witajcie w drugim, w trzecim albo odcinku z Robloxa. Dzisiaj gramy w Jailbreaka, jak widzicie. O. No i jedziemy na coś napaść. Na przykład do... Nie, na ciężarówkę nie pojedziemy niestety. Ale jest za to otwarty power plant. Jakaś... To widzowie... O kurde! Widzowie! I biegnie policja. O kurde, trzeba się schować. Dobra. Ona weźmie ten podstawowy samochód. Dobra. Uciekamy, widzowie. O nie, kurde! Gliny nas ścigają, widzowie! Widzowie, co się dzieje? Już w pierwszym odcinku ściga nas policja. Kurde, widzowie! Jadą po nas, fuck, kurde! Widzowie, uwaga, będą nas gonić. A, widzowie, help me, pomóżcie! Dobra, złapię mnie, kurde, widzowie, no. Dobra, elo! Nie, widzowie, nie! Kurde! Elo! No nie, będę potknięty, kurde! Dobra, widzowie, trzeba będzie zaskoczyć jakoś. Od niego uciec, od niego. Dobra. Nie, nie, kurde! Dobra, widzowie. Dobra. Widzowie, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Widzi mnie policjant, ale będzie mnie gonił pewnie. Patrzcie, widzowie, jedziemy stąd. O kurde, widzowie, tam będzie policjantka. To jest kolejna policjantka. Widzowie, widzieliście? Dobra, widzowie. Czas jechać do ten, tutaj gdzieś. O nie, pewnie tu będzie... O nie, dobra, no czekam. Ja stąd spadam, nie? Ja jadę do ten, miasta. Damnation, widzowie. Jak możecie zauważyć, kurde, mam Lambo. Patrzcie, widzowie. O, nie pytajcie. Patrzcie, widzowie. Kupiłem sobie kilka dni temu, nawet miesięcy, nie wiem ile wstawiałem. Patrzcie, jako piękne Lamborghini, widzowie, widzicie? Ładne, nie? Kurde. Chciałbym kiedyś mieć w Jailbreaku. Hehe. Nie no, mam. Dobra, jedziemy. O, widzicie moją rejestrację? IMIK 1. No, kozak. Zobaczcie, jak to szybko jeździ, kurde. Ale się szybko też wybija, widzowie. Wow, o kurde, dobra. Tutaj gdzieś, o, dobra, tu jest. Ty, jubiler, nie, bank. Dobra, idę na jubilera zaraz, widzowie, wiecie?
Widzowie, utknąłem! Kurde! A dobra, już. Już, już, już. Utknąłem się. Dobra. O nie, widzowie, przepraszam za laga. O dobra, przepraszam, widzowie. Ale był chyba lag w tej grze kupiej. Dobra, ale jedziemy stąd, widzowie. Powiem wam tyle, że idziemy napaść na jubilera, w którym będziemy, nie ja, tylko pewnie. Ale, o ja, widzieliście to, widzowie? Co ja zrobiłem? No nie, już ktoś napada, dobra, walić. Dobra. Otwarty? Otwarty, dobra. Znaczy zamknięty, ale my się tam dostaniemy, widzowie. Jak jest zamknięty tutaj jubiler, to macie taką drabinkę po prawo od jubilera. Taki czerwony budynek. I z tego czerwonego budynku, koło tego, możecie wejść sobie tu i możecie sobie schodzić po ten. Wiecie po co wideo? Nie? Ale ja sobie akurat tego yellow biorę, tego kryształka, nie wiem po co. Tego już nie zabieram. Dobra, o kurde, sorry widzowie, jestem dobry w tych obby, ale czasami jestem słaby. O, tu widzowie jest plaster, kurde, co mi tak myszka dziwnie chodzi. Dobra, biegniemy widzowie do drugiego już. O nie, widzowie, to było zawsze gówniane, nie? O, bo, no i już mogę przegrać to tym napadem. Ops. No. Dobra, widzowie, jesteśmy na tym, tutaj gdzieś można ukraść, tylko uważajcie na te lasery. I patrzcie, macie to po 500 za jedno i możecie, jak macie tylko pierwszy level, to możecie tylko zmieścić 2,5 tysiąca. W Jailbreaku to mało, ale no. No, dobra. Lecimy, widzowie, z tym obby, bo te obby jest trudne, powiem wam. Ale dla mnie to nic tu nie jest trudnego. Bo że dostałem obrażenia jakieś, ale to nic. Widzowie, wiecie? O, dobra. Widzowie, mogę przegrać. Przykro mi. Umrę. W młodym wieku, nie? Hehe. O nie, widzowie, dobrze? Dobrze? Robimy to, nie? Widzowie? No. To musimy... O, to jest akurat dla mnie łatwe. Dla widzów też powinno być. Ale mam, widzowie, mało HP. Widzicie to? Widzicie tutaj prawy górny róg? Mam bardzo mało HP, ale nie wiem, czy mi się to uda. Uda mi się! Tak, widzowie! Udało się! Juhu! Nice, widzowie. Dobra, jedziemy się stąd. Jedziemy do naszej kryjówki. Dobra, widzowie, uciekamy. Idziemy do bazy kryminalistów. O, ale wyskok piękny, widzowie, widzieliście? Jedziemy przy okazji okraść stację benzynową.
No, tylko nie wiem, czy będę... Dobra, żeby nie była okradziona. A teraz widzowie, słuchajcie, zawsze możecie wrócić z jubilera na tutaj na stację i sobie obrabować, nie? I dostaniecie plus 750, nie? I teraz możecie sobie uciec stąd, bo policja dostała info. Teraz wiecie, lecieć kolejny sklep obrabować, czyli pączkarnię i koniec. Widzowie. Rozumiecie? No. Więc bardzo fajne. Tylko że uważajcie tutaj na policję, nie? Bardzo. I tu macie pączkarnię. Wbijcie se. Pan wam da pączka, ale możecie go obrabować. To jest dobry sposób na zdobycie hajsu w jailbreaku, nie? Bo ja mam teraz, jak to wam powiedzieć, mam teraz 11 prawie tysięcy po tej ucieczce. Gościowi okradłem, bo on mnie okradł. Beka z tych typów, nie? Że im okradłem. Według mnie te skrzydła mi się tak średnio podobają. Co za idiota. Idiotę. I patrzcie, ktoś teraz będzie się nade mną znęcać, nie? Dobra, jedziemy tutaj. No nie? To nie było interesujące, jak wjeżdżam. Dobra. I to by było tyle w tym odcinku. Do później i cześć.